Jest z nami Kamil Fajerwerkiewicz, czyli nasz kierownik zmiany nocnej. I widzieliście jeszcze jakiś czas temu nagranie, jak cały ten magazyn był zapchany. Wszędzie był towar, wszystko się uginało. E, tutaj alejki były też zagracone towarem. I opowiadaj, wujas, co byście narobili.
No, trochę wyszło tych palet. Łącznie na chwilę obecną, gdzie jeszcze nie skończyliśmy, mamy trzydzieści siedem palet z zamówieniami do wysłania online.
I to wszystko są paczki detaliczne.
Detaliczne.
Zaraz zobaczycie, to są te, które wyjdą.
No, tu, tu wszędzie czarne palety do góry. To są właśnie palety detaliczne.
I to, co tu, <laughs> to, to co zaraz je... <laughs> Coś ty tam... Dobra, ale to są wszystko paczki detaliczne, tak?
No, to są wszystko paczki detaliczne, dokładnie. To wszystko do góry.
To widzę, że to jest już jest jedno ogromne detaliczne zamówienie.
Tak.
To jest jak ktoś wydaje przynajmniej, nie wiem, jakieś dwa koła, może tysiaka. Nie no, to jest chyba, no.
No więcej nawet, to będzie trochę więcej chyba.
No to widzisz, jak ktoś wydaje kilka koła na fajerwerki, to tak wyglądają jego zamówienia, albo tak.
No.
I to wszystko jest detal, bo hurt mamy osobno. No i na górze widzimy te wszystkie palety ostreczowane, ale to w sumie wygląda, jakbyście całe palety ostreczowali, ale nie, widać, że są w środku paczuszki chyba mniejsze, nie?
Tak, no widać, no.
Czyli to wszystko to są wszystko, co tu się ciągnie tutaj, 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 tu na górze i co tutaj też?
Tak, tak.
To też?
Tak, te, te wszystkie do góry.
A to? Ale tu mamy kolejne, tu są jeszcze to, tam widzę paczki leżą na górze, tu kolejne też.
Kolejne, kolejne, kolejne. No.
Panie, ile byście tego narobili?
A to jeszcze nie wszystko. Tu są dalej. Kolejne palety stoją jeszcze przed ostreczowaniem.
O panie, tu kolejna styrta. Dobra, żeby nie ściekło. Tu kolejne, tu jeszcze zamówienia ostateczne, które lecą na pakowanie, są w sferze do spakowania. W zasadzie zostały już tylko dwóch wujasów naszych kochanych, ponieważ w zasadzie już kończymy, także nawet więcej osób nie jest potrzebnych. Tak ładnie się wyrobiliśmy, mimo potężnego wolumenu. To jest kilka ostatnich zamówień, które trafią do kontroli. Kontrola się tutaj odbywa, no i z, z kontroli trafi właśnie na stanowisko pakowania. Choć wuja, pokaż, co tu jeszcze dalej uszykowaliście, bo tu widzę, że się wszystko ciągnie.
Idziemy. Yy, tu nie przejdziesz.
A, tu, <laughs> tu nie ma przejścia.
Dobra, a zamówienia ogólnie pojedyncze są jeszcze ciągną się tutaj i tutaj są kolejne palety i kolejne palety.
O panie, i to wszystko są detaliczne zamówienia.
Tu są wszędzie. Tak, tu wszędzie są detaliczne.
A, i tu będzie konkurs, będzie można dać buziaka i zrobić wziąć udział w konkursie. O panie, kolejna styrta i to nie jest hurtowe <laughs> zamówienie, to jest, to jest styrta zamówień <laughs> detalicznych.
Widać, że są pojedyncze paczki wszędzie, więc.
Dobra, lecimy dalej. Kolejna styrta zamówień detalicznych, kolejna.
Tu są kolejne, kolejne, można sobie spojrzeć do środka, wszędzie są pojedyncze zamówienia.
Generalnie to wuje po prostu spakowały cały nasz magazyn w mniejsze paczki.
Tutaj to takie po prostu mniejsze paczki w foliopakach.
Pewnie pamiętacie film, który też się tutaj odbywał i tu były zawalone palety pełne z dostawami, z przyjęciami. No wiadomo, to było wielokrotnie przepakowane, pewnie tamte konkretne palety w ogóle ich tu nawet już nie ma, bo było też w międzyczasie wiele dostaw, ale no, w skrócie to wygląda, jakbyśmy po prostu wszystko popakowali w mniejsze paki.
No.
Gitara. Także kończymy powoli ten sezon z permanentnie pustym magazynem.
No.
Jeszcze trwa kilka krytycznie ważnych dni w offline. Teraz tak naprawdę zaczynają się żniwa offline'owe, no więc zaraz to ten magazyn będzie totalnie pusty i rozpoczniemy go od zatowarowania w styczniu.
No. No, tu mamy jeszcze też, tutaj jest trochę.
A, jeszcze tu masz styrtę. O, a to są swoją drogą małe kopertowe zamówienia, które ładnie, mocno nabijają statystyki, nie? Że na przykład robimy dziennie, przekraczamy nawet tysiąc zamówień, no ale paczek nawet jest jeszcze więcej, bo nieraz są zamówienia dwu-, trzypaczkowe, niemniej no właśnie nieraz te paczki są takie małe, także to wiecie, fajnie matryka nabija, ale też taka jest prawda później.
No. No.
A, jeszcze tam masz cały case jest wywalony, tu kolejne jakieś zamówienie. To jest to detaliczne czy to?
To jest y, hurt chyba jeden.
A, to mamy hurt, to masz hurt i tam widziałem też, że masz jedno...
Tak, tak, na dworze jest jeszcze jeden hurt.
Okej. I co jeszcze masz wuja tutaj?
Tu na dworze mam jeszcze, jeszcze jednego hurtownika.
A, ten czeka, zaraz będzie.
I że na magazynie...
Ej, jest w ogóle, <laughs> jest w ogóle, jest trzecia, jest trzecia w nocy i wujas zaraz przyjeżdża po odbiór.
Że na, na magazynie nie ma koń? No. No.
A my kurde nie śpimy jeszcze. Jest dwudziesty siódmego grudzień, bo będziemy zaraz nagrywać jeszcze filmik a propos naszej zbiórki sylwestrowej, no bo jest krytycznie ważny ostatni dzień.
I tu jest jeszcze końcówka zamówień, więcej już generalnie nie mamy.
Na wydaniu
Tak.
coś pięknego, wujas. No więc <laughs> to, to był chyba dobry rok. Dziękujemy Wam wszyscy. No nie no, nie ma co się oszukiwać. To był najlepszy rok od, odkąd pamiętam, więc nasza cała przygoda między innymi z socialami i tak dalej, jak widać, okazała się rentowna, a to też dopiero początek, ponieważ między innymi zapowiadałem akcję Piro Pieniążek, która będzie możliwa dzięki temu, że opierdoliliśmy cały magazyn, <laughs> więc dzięki temu mamy cash między innymi na to, żeby mocno firmę jeszcze bardziej rozwinąć, ale również, żeby rozwinąć nasz kanał na YouTubie i żeby wbić się w topkę, żebyś przyjechał w grudniu na galę, bo Arkadiusz Fajerwerkiewicz będzie w Fame M M A w grudniu. No kurde, to wszystko jest w zasięgu, ale trzeba odpowiednio dużo też włożyć w różnego rodzaju akcje YouTube'owe, żeby tak się też stało. Także do zobaczenia i dziękujemy Wam za, za zakupy.
Cześć.